Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie.
Ja również przyłączam się do powitania.
Okiem kobiety dzisiaj w bardzo ciekawym miejscu, pięknym, znanym wszystkim.
Dzisiaj mieliśmy bardzo pracowity dzień, pogoda nam dopisała. Wreszcie mamy trochę czasu dla siebie, więc troszeczkę pospacerujemy, podpatrzymy, co się tu dalej dzieje, porozmawiamy z naszymi gośćmi. Jak widzicie, siedzimy na fontannie.
Dorota zaraz się wykąpie.
Woda. I słuchajcie, to na co zwróciłam uwagę, to tak jak w Rzymie, mamy fontannę pełną pieniążków. No ale niestety nie bierzemy. Słuchajcie, oglądajcie nas.
Tak, koniecznie, bo mamy Wam bardzo dużo ciekawych rzeczy do pokazania, bardzo fajnych materiałów, wspaniałych osób.
I osób. Tak, jutro przed nami znowu pracowity dzień, więc no cóż, dzisiaj chyba już kończymy.
Tak, bo musimy odpocząć, bo naprawdę dostałyśmy dzisiaj czarny.
Musimy odpocząć. Także do zobaczenia.
Ale to wszystko dla Was. Pa.